Noś, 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 noś. Noś, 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 noś.
O, widzicie, jaka ta Wasylisa chytra? Chytra i wredna. Już o świcie słyszał ją, jak dakała. Od razu sobie pomyślał ja, jajko przed nami będzie chować. Ratajowa? A po czemu to teraz jajko na rynku stoi?
Dwadzieścia pięć groszy.
No proszę. Takimi dwadzieścia pięć groszy zarobili. Dobrze dzień zaczął się. Józuś, zaganiaj go do koryta. Ale delikatnie. Świnia to jest stworzenie Boże. Naucz się wreszcie, jak chcesz posadę utrzymać. Świnia z miłością chowana, dobre mięsko daje. A jak będziesz na nią krzyczał, nie daj Boże, widłami poganiał, to co? A ja nawet w kiełbasie zestresowaną świnię wyczuję.